Siema pany i panewy. Znacie redukcję z międzygazem, te sprawy i w ogóle każdy tam redukuje, żeby nie szarpało i tym podobne. Wiecie, to jest fajne i piękne. Dużo, większość chyba osób to robi, żeby przyszpanować, że umie redukcję z międzygazem, bo to takie modne. Teraz coraz więcej osób to potrafi, nawet przez, ze względów y, estetycznych i dla mody, ale to i tak dobrze, lepiej to niż nie umieć nic, prawda? To chociaż do tego Facebooka czy Insta się wrzuci, że wow, robię heel and toe, wow, tak jak Yoshimitsu z Tekkena, znaczy się y, Keiichi Tsuchiya, <laughs> ten driftingowy wariacik. No dobra, pany i panewy, to ja wam pokażę jeszcze taką rzecz, która jest bardzo ważna. Postaram się ją bardziej wyjaśnić i, i może i pokazać, może się uda to pokazać. To nie są żadne cuda, czary mary, których y, no nie da się zrozumieć i tym podobne. Nie ma w tym też żadnej matematyki, więc możecie nie uważać i tym podobne. Pany i panewy, jedziemy sobie. Pierwsza faza, zauważcie, pierwsza faza to jest w ogóle nie robienie redukcji z międzygazem i można powiedzieć, macie praktycznie, zachowuje się przepięcie z trójki na dwójkę, na niższy bieg przed zakrętem, bez dodania gazu, międzygazu tak zwanego i puszczeniu szybko sprzęgła, powoduje, że macie praktycznie jak zaciągnięcie łapy, prawda? To działa praktycznie jak zaciągnięcie łapy. A macie, a następne etapy, czyli międzygaz, powoduje, że sobie regulujecie tak naprawdę, jak mocno zaciskacie tą łapę. Tylko nie musicie zaciągać tej łapy i nie, mu nie musicie zastanawiać, czy zrobić tak, czy tak, czy tak, bo macie jakąś sporą prędkość, bo na to na przykład nie ma czasu, albo nie macie po prostu ręcznego, więc po prostu dozujecie sobie puszczenie sprzęgła i dodanie gazu. Tak, żeby to było płynne i nie męczyło też silnika. Mamy tak, hamujemy. Teraz wyszło delikatnie, a za delikatnie. Tym sobie regulujecie. Regulujecie sobie. Jak regulacja gwintu, tak tym se regulujecie pedałem sprzęgła i dodaniem gazu. Jak, jak mocno chcecie, można powiedzieć, spowolnić te koła z tyłu. Idealne dopasowanie to jest takie, w którym czujecie akurat, że tak możecie zrobić i powoli tam to, powoli wam to będzie wchodzić w krew. Domyślam się, że słabo to wytłumaczyłem, mało osób to zrozumie. Ci, co wiedzą, jak używać yy, yy, redukcji z międzygazem, na pewno już coś z tego wyciągną, a oczywiście na pewno, yy, na pewno będą się tego uczyć. Więc jeszcze raz zaczynamy, pany i panewy. Jedziemy sobie. Pamiętajcie, to jest taka prosta regulacja. Jak już się nauczycie tej redukcji z gazem, no to idźcie dalej i uczcie się tej regulacji. Ktoś powie, po co ta regulacja? Ano po to, że zamiast mieć dwa wyjścia, czyli jechać na trójce, przykładowo, wrzucić dwóje i zamiatać, No to lepiej jednak, yy, może trzeba czasami w zakręt, przykładowo masz taką prędkość i takie obroty, że jednak można dodać tego międzygazu jeszcze. A po co ten międzygaz? Właśnie żeby on idealnie, on jest szybszy dużo, jeżeli dodasz gazu, on idealnie dopasuje obroty. Dwie, nie dość, że sprzęgło, to jeszcze, yy, jeszcze przepustnica pracuje, idealnie wam dopasuje te obroty kół do danego, jak mocno chcecie zwolnić do tego zakrętu, jak mocno chcecie wybić się w ten zakręt, jak w niego wejść, jak mocno złamać ten samochód. To jest wszystko zależne od tych dwóch pedałów, no oczywiście hamulca też, ale nie o nim mowa teraz. Bo im na przykład, zauważcie, robicie dohamowanie, ostre dohamowanie, macie trójkę, no to nie trzeba dużej siły, żeby zblokować tylne koła, więc wbicie dwój i zrobienie chujowego międzygazu spowoduje no od razu obrót, wywalenie was w kosmos. Tak samo nie ma czasu, ktoś powie, to po co ten międzygaz? Można samym sprzęgłem. Tak, można samym sprzęgłem, ale ze samym sprzęgłem będziesz bardzo długo musiał je powoli puszczać i to będzie na pewno dużo dłuższe niż, zrobi, niż przez ten czas puścić sprzęgło i dodasz jeszcze gazu, czyli zrobisz popularny ten międzygaz, prawda? Więc ktoś powie, po co ten międzygaz jeszcze? A mi się, mi się tak wydaje, że lepiej tego międzygazu używać, bo jest jeszcze wyższe pole manewru, żeby to wyregulować sobie do danego zakrętu i złamać ten samochód. To jest jeszcze coś dodatkowego. Jak masz opcję yy, od jednego do dziesięciu, to jeszcze dzielisz to na połówki przykładowo. A potem jedna dziesiąta w każdej liczbie i tak sobie dozujesz i wtedy jest idealnie, możesz się dopasować do wszystkiego. Da się jeszcze to dzielić, da się bez końca wszystko rozkminiać, ale yy, wprowadzać to w życie jest bardzo ciężko i czasochłonne. I w pewnym momencie człowiek już się zatrzymuje, bo uważa, że wie wszystko, a można jeszcze dalej. To to nie jest filozofia jeszcze. Filozofia jest, kiedy jedziesz szybko, zapierdalasz wręcz, no i musisz to wszystko wykonywać. I to przez dłuższy okres czasu, a nie przez parę zakrętów i to wszystko. No przykładowo jedziemy sobie na tej trójce, no i co? I można, żeby nie zblokować kół, to wrzucamy dwóje i patrzcie, żeby nie zblokować kół, to musiałem tak przytrzymać jeszcze sprzęgło, prawda? A przecież można tak. Mamy tak. I też nie zblokowałem kół. I sobie dozuję tym międzygazem, to służy właśnie razem ze sprzęgłem do wchodzenia właśnie w te, w te zakręty, ustawiania się do zakrętów. Dobra, pany i panewy, namąciłem trochę, ale chyba już teraz na pewno wszyscy wiecie, o co chodzi. Oby ktoś wiedział, o co chodzi. Regulacja. Międzygaz, Oraz yy, sprzęgło. Pamiętajcie o tym. Bardzo przydatna rzecz. Bardzo przydatna rzecz. Nie chodzi tylko o to, żeby wam nie szarpało, bo szarpnięcia nie poczujecie praktycznie na luźnej nawierzchni. Yy, poczujecie tylko, że o kurczę, dupa mi ucieka, nie? No i tym oto sposobem międzygaz się przydaje do wyregulowania, jak mocno ci ta dupa będzie uciekać. O. I tyle w temacie. Pozdrawiam pany i panewy. Trochę żmudne pierdzielenie i tym podobne. Podejrzewam, że i tak większość nie zrozumiała. Cieszę się, jak zrozumieją, bo to nie jest skomplikowane. I tyle w temacie. Może po prostu źle tłumaczę i chuj ze mnie, a nie nauczyciel. No nic nie poradzę. Taki ze mnie głąb. Pozdrawiam wszystkich, wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt. Do kościoła. Na razie, cześć.